Witajcie moi drodzy. Dzisiaj chciałabym pokazać Wam album, który to ja dostałam w podarunku od naszej tajemniczej Małgosi. Nasza Małgosia założyła bloga i to też dzięki Wam, że wspieraliście ją komentarzami na mojej stronie, a także dzięki Danuśki, która też pomogła jej tego bloga założyć. I za przyczyną głównie właśnie Was, że wspieraliście ją w jej wątpliwościach. No i jest, jest blog Małgosi, blog, który się nazywa Papierowy Jarmark. No i obiecałam Małgosi już dawno, że sfilmuję albumiki i wrzucę na moją stronkę. Małgosia wyraziła zgodę i właśnie chciałabym Wam ten albumik pokazać, bo rzeczywiście zdjęcia u mnie na blogu, których to zdjęć Gosia nie ma, bo nie robiła, skoro nie miała bloga, nie oddają jego wdzięku i tych wszystkich zakamarków, które w sobie albumik Gosi kryje. Są w nim życzenia, to pierwszy z tych dwóch albumów, które otrzymałam, życzenia świąteczne. Pięknie wszystko jest zrobione, wydrukowane przez Małgosię. Piękne kieszonki, piękne papiery, ręcznie wycinane elementy. Naprawdę Małgosia poświęciła bardzo dużo serca i czasu, by to wszystko znaleźć, odpowiednio dopasować czcionką, wielkością do kart i wydrukować na tych właśnie papierach do scrapbookingu. Tu mamy taką kieszonkę zawiązywaną. Pięknie wszystko robione. Dużo cierpliwości, dużo zachodu. Chylę naprawdę czoła Już Małgosi się chce. Kolejna strona z mnóstwem właśnie tagów, a każdy z nadrukiem, każdy z jakimś wierszykiem, sentencją. Wszystko naprawdę pięknie zrobione. Mogłabym non-stop bawić się tym albumem. I też rzeczywiście stoi na szafce blisko biurka. Bardzo często do niego zaglądam. Jak to mówię, cedzę przez palce każdą stronę, każdy tag, każdą wycinankę. Wszystko bowiem naprawdę ma tu swoje miejsce, swoje przeznaczenie. Naprawdę widzę, że tu nic nie ma przypadkowego, że Małgosia przemyślała wszystko, opracowała, by wszystko miało, jak to się mówi, ręce i nogi. I cieszę się też wraz z Danusią, z moich cudów cudeniek, stronki wraz z nią i że Małgosia zdecydowała się jednak założyć bloga. Takie piękne prace i tyle serca nie może pójść w czeluście ciemności. Też namawiałam Małgosię, żeby założyła bloga, dlatego żeby świat zobaczył jej. No spójrzcie sami, ile misterii jest w tym wszystkim. Każda rzecz ma swoje miejsce, każdy tak swoją kieszonkę i nie może być inaczej.
Piękne, piękne papiery. Piękna praca. Śliczne wszystko. No i liścik tu od Małgosi. To jeden z tych dwóch albumików, które dostałam. Pięknie przyozdobiony. Naprawdę jestem pełna podziwu. Ten dostałam od Małgosi na święta. Oczywiście za jakiś czas Małgosia przysłała jeszcze kartkę. Jak to się wyraziła, żeby albumik nie czuł się samotny. Śliczne. I od razu za jednym filmikiem drugi albumik, który dostałam już z okazji urodzin. Śliczny. Pięknie wszystko zrobione na pięknych papierach. Się też pofatygowała liścik wydrukować na papierze stopnicze.
I też z mnóstwem kieszonek, tagów, wierszyków. Także tylko się cieszyć, że Małgosia teraz będzie chwaliła się swoimi pracami na swoim własnym blogu. Zamilkłam, bo mogłabym non-stop chwalić tę pracę. Modlitwa do świętego Michała Archanioła. Wszystko naprawdę przemyślane.
Phil Bosmans, mój ulubiony autor takich właśnie dobrych myśli na każdy dzień, na każdy czas. Czy pada, czy świeci słońce. W smutku i łzach można znaleźć naprawdę pięknych dużo. No i Cyprian Norwid, wspomnienie. Kolejny Anioł Stróż. Pochmurno dzisiaj. I też te kadry takie dość szarawe. No ale podobno ma się troszkę utrzymać taka pogoda do weekendu i myślę, że nie ma co dłużej czekać na filmowanie. A gdyby ktoś chciał sobie przypomnieć jeszcze zdjęcia tych albumików, to odsyłam na mojego bloga, tam znajdzie. I do usłyszenia, do zobaczenia, bo z kolei ja swój robię i kończę album i też będę go filmować. Miłego dnia życzę, cudownego oglądania, zachwycania się i proszę o komentarze na, dla Małgosi, dodać jej otuchy, dodać jej odwagi do prowadzenia bloga.
No i oczywiście udostępnię link do jej bloga, tak żebyście mogli łatwo wprost na jej bloga wchodzić.